Witamy. Znów piękny dzień. My znów na łajbie. Coś, żeby popływać. Nie siedzieć w domu przed telewizorem. Piękna pogoda. Dzisiaj mamy niedzielę. Łajba się prezentuje. Zaraz pokażę. Taki Maxum S C. Dosyć przestronny. Na osiem osób. Coś można ugotować. Jest lodóweczka, coś można ugotować. Coś umyć. Tutaj spokojnie się wyśpią osoby. Tam na dole też jest do spania. W tamtą stronę i w tą stronę jest dwa sześćdziesiąt szerokości. Spokojnie dorosła osoba się wyśpi. Z tej strony mamy kibelek pełnowymiarowy, morski. Jakieś lustereczka, umywalka. To jest zestaw z prysznicem. Bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo fajnie. O, i psisiunia sobie jeszcze leży. Chyba jest gorąco, trzeba będzie jej wodę nalać. Idziemy? Wody? Chodź, wodę nalej. Witam, witam. I znów pływamy. Tak jak mówiłem. Trochę postaliśmy, ogarnęliśmy się i teraz wypłynęliśmy. Jesteśmy na Odrze. Tutaj mamy elewator Ewa na wprost. I tam przed sobą mamy wały. Piękne wały, wały Chrobrego. Tak jak moja małżonka to jest wspomina. Tutaj płynie po lewej jakiś kurde, nie wiem, skuter rybacki.
Żaglowiec. No, żaglowiec ty. Tu masz statek wojskowy.
Jak...
Trałowiec.
O, tutaj trałowiec, nie wiem, czy możemy go nagrywać. Pewnie możemy. Tutaj stocznia.
Na tej wodzie jest może.
Tutaj ludzie się opalają, kurde. High life.
Pięknie, pięknie. Wyspa Grodzka przed nami, na wprost. I tylko pływać.
Patrz tu jakie dziwadła.
Tu mamy jakiś stateczek. Cholerce, nie wiadomo co to jest w ogóle. Ten przed tym niebieskim, ten czarny. Uwaga, fala nas tutaj dogania.
To jest?
A tam sobie ktoś wypożyczył. Jakiś łódeczkę malutką pewnie i sobie pomykają. I zwiedzają.
Opalają czoła.
Tak jak Paweł mówi, opalają czoła. Moja małżonka czapkę założyła, bo mówi, że ona wraca. Ona będzie za sterami tej łodzi podwodnej. A to jest katamaran jakiś, zobaczcie. Ten czarny.
Tak.
Okej, na razie jak będziemy bliżej wałów, to coś jeszcze tam nagramy.
Tu podobno jest szczecińska Wenecja, ale ja nic nie widzę.
No to budynki na wodzie, nie? To jest właśnie to. Wszystko tu i w prawo. Na dziesiątce trzeba na kanale być.
No ale możesz tak chociażby zajrzeć?
W prawo daj, daj w prawo. Przodem i wtedy ale tam pójdzie. Pójdzie. Dobra, postaram się. Dawaj tu.
Dobra, jak nie możesz, to nie rób.
Za.
Weź rączkę.
Tylko nie mogę.
O,
Samolot. Do góry. Samolot. Po lewej, do góry, po lewej.
Przed chwilą przepływał taki podobny do nas. Przed chwilą przepływał taki podobny do nas. Mariusz, no ja nie wiem.
Po prawej.
Ale dach jeszcze jest.
No nie. Jak, jak wystajesz, to znaczy, że przejdzie. No i co?
O,
Dobry. A to po co?
dzięki.
Żyłki gdzie macie, panowie? Żyłki gdzie są? A, na razie prądem. Co to? Szczupak? Na szczupaka? Co będzie?
O, tu jaka fioletowa. A, nie daję mu.
Dobra, i wrzucę sobie do hedę. Ale nie pokryłem.
Jak tej ryby teraz.